Siemano, ja jestem Kuba z Games.pl. Witam w tym odcinku, gdzie kupujemy Sakurę Spike. Gdyście się pytali, w jakim klubie jestem, no to może wam się uda dołączyć. Może nie, ale będzie wszystko fajne. W tym odcinku może sobie kupię małą rzecz, nie wiem, ale dzisiaj wydamy... Tak, kupujemy Sakurę. Mam Sakurkę już została zakupiona. To jest mój jeden z wymarzonych skinów. Kupujemy. I kupujemy Megaboxa na przecenie. No niestety nic nam nie wypadło po raz który, ale jestem zadowolony z bitowca. No to ja sobie teraz gram z Kacperkiem. Więc ja byłem Kubanos. Cześć.